Cześć, kochani! Tutaj wasza BlueJane. Założyłam sobie właśnie hełm po to, żeby pozbywać się w prosty sposób wrogów, którzy nie robią mi krzywdy. Mieszkam sobie w takiej bańce. Zaraz was pokonam wszystkich. Jej, patrzcie tylko! Dalej sobie gramy, mapę oglądamy i rozpoczynamy kolejny poziomas. Rzecz jasna, tylko spójrzcie, jak tutaj jest gorąco, pełno lawy i fireballasów. O, a na górze mamy szyszki, które chciałabym pozbierać. No dasz radę, nasz skrzacie. Proszę bardzo, pozbierane, pozbierane, wszystko tutaj pozałatwiane. Uważaj, uważaj, robi się gorąco, ała, to bolało, to bolało. No niestety, niestety, kochani. O, uważamy na te firebole, one są bardzo groźne tutaj dla nas. Ała! Żuki też! Żuki też! A przecież to nie był jeż. O, tylko nie to. Las! Brawo, bravissimo! No, do przodu, do przodu. Wynocha, wynocha. Niedobre żuki. O nie! Widzieliście to? Tak strasznie dużo fireballi. O, dużo będzie skakania. Tylko skup się, nasz skrzacie, żebyś się nie sparzył. Pomocy, pomocy, to się źle może dla ciebie skończyć. Zdecydowanie. Mamy ostatnią koniczynkę. O nie, tylko nie to, proszę was, bo nauka pójdzie w las. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. O nie, sparzyłam się. Na szczęście mogę od tego momentu dalej grać, a nie od początku, więc jest wszystko w porządku. Tak jest! I sagan ze złotem! Kocham tę robotę! Zbieramy, zbieramy! Kochani! Hejże ho, hejże ho, rozpędzamy się, je, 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 nie będzie wcale tak źle. Miejmy nadzieję, już jestem prawie na samym końcu. O, może nie będzie tak tragicznie. Miejmy nadzieję, kochani, sio. Do widzenia, ślimorze. Jesteś tutaj nie w kolorze. Hejże ho, patrzcie, kolejny ślimor. No, skaczemy. Tak jest! Brawo, bravissimo BlueJane! Tak! I mam koniczynkę trzecią. Wow! Czekamy, czekamy, czekamy i hop! Hejże ho, hejże ho, hop, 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 hop. Skacze sobie chłop. Juhu! Tak jest! Czyżby to była końcówka? Czekajcie, jeszcze jeden saganas ze złotem i co? Proszę bardzo, tak, to była końcówka, jak fajnie. To mi się podoba, dwa sagany ze złotem. O, rewelacja, rewelacja. Ładujemy mapę. O, jest mapa świata i wiemy, gdzie dalej się udamy. Tak jest, moi drodzy. No to co, kontynuujemy naszą przygodę. No, play, kochani, super. O, patrzcie tylko, jak zimowo, jak fajnie, to mi się podoba. O, i mamy super koniczynkę do kolekcji. Już trzy koniczynki mamy i oczywiście hełm wikingów. O tak, patrzcie tylko, jak się pozbywam wrogów. Jej, o nie, o nie, <laughs> serio? Nie, straciłam, o nie, nie straciłam bonusa. Wow, widzieliście to? Cały czas posiadam ten bonus. O, proszę bardzo, O, niestety zniknął, a tak dobrze było. Co tutaj się porobiło? No, robalu, schowaj się, je, je, je. O, bo pożrę cię. O nie, czekajcie, czekajcie. <laughs> Trochę się zestresowałam. No, tak jest, jej, super. No, jej, jej, jeszcze trochę. Ej, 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 nie miotaj się, je, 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 tutaj są jakieś pszczoły. Pszczoły, jej, pomocy, pomocy, coś nowego. O nie, nowy wróg, nowy wróg, który chce nas zwalić z nóg. Sagan ze złotem. O, i ślimory na górze, was już znam. Ej, czekajcie, nie mogę tam doskoczyć. O nie, no nie wierzę, nie wierzę. Idą sobie jeże. <laughs> No dobra. No, dajesz, dajesz, skrzacie. Rozpędzamy się, je, je, je. Widzieliście? Podwójne odbicie tu było. Wow, nieźle się zrobiło. O, do widzenia, ślimorze. Jej, pomocy, pomocy, dobrze, że mam szyszki. One mnie uratowały, bo nie byłabym w stanie tutaj tak łatwo skakać. O, pod tymi cegłami, patrzcie tylko, zbieramy sobie monety. O, rety, rety, jej, to mi się podoba. O, szyszka, szyszka jeszcze cenniejsza niż monety. No właśnie, tam jest sagan ze złotem, ale sobie daruję go, bo jest naprawdę groźnie. Ała, widzieliście to? To ta wstrętna pszczoła, czy też szerszeń. To nie pszczoła, to szerszeń złowrogi, więc szybko w nogi. O, to wy robale, nie boję się was wcale. O, ła. O, została mi ostatnia koniczynka. Na szczęście, kochani, koniec poziomasa! Cieszy się BlueJane'asa! I mamy dwa sagany ze złotem. No właśnie, okej. Ładujemy mapę, ładujemy mapę i jesteśmy na kolejnym poziomasie. O, ho, ho, ho. I co? Dobra, rozpoczynamy zabawę. Jej, patrzcie tylko, jesteśmy w jakiejś jaskini. Strasznie tutaj ciemno i zimno. O, was już znam, żuczki, kochane. Chodźcie tutaj. Do widzenia, do widzenia. No o nie, zobaczenia. Łatwo się was pozbyć. No, skaczesz, skaczesz. I sagan ze złotem? Ej, ja tam nie mogę doskoczyć. Jak to możliwe? Dobra, daruję sobie ten sagan. Nie będę się tutaj specjalnie denerwować. Sio mi stąd. Tak jest. O, i ty ślimorze, chodź no tutaj. Dobra, przeskoczyłam go, je, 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 nie zatrzymujemy tutaj się. Nie ma sensu, kochani. Tylko spójrzcie, ilu wrogów. O, patrzcie tylko, widzieliście to? Hełm, hełm, da radę. I zjemy przepyszną czekoladę. Pozbyłam się tylu wrogów naraz. No, to mi się podoba, nie muszę się martwić o te szerszenie przy okazji. Tak jest! O nie, jaka szkoda, że bonus już minął. I chyba nie mam kolejnego tego typu bonusa. O, prawie jestem pod koniec i to już, moi kochani, była końcówka. No nie, dobra, dajesz radę. Mamy trzy, moi kochani, fajne koniczynki. O, Koniczynki, koniczynki dla całej rodzinki. Zbieramy kasiurę. Kasiura to nie bzdura. Juhu! No dajesz, rozpędzasz się. Strasznie się dzisiaj miotam, kochani. Co tu się ze mną dzieje? O, kogut pieje. Jej, proszę bardzo, sagan ze złotem. No, ej, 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 jeszcze trochę. Mam nadzieję, że nie spadniesz. Dobra, udało się, je, je, je i mamy tęczę. To mi się podoba. Dwa sagany ze złotem. I kontynuujemy rzecz jasna naszą wspaniałą zabawę. No, kolejna superaśna, bluejnaśna kraina. No pewnie, no to play. <laughs> Jej, patrzcie, to ta zimowa. Jaka ona jest fajowa. To mi się podoba. Zbieramy monety, orety, orety. Jak jest tutaj fajnie. Patrzcie, jak dużo mamy szyszek. To mi się podoba. O, jeszcze trochę, jeszcze trochę. O nie, na żuczku skułam się. Tak nie może być, co tu kryć. O nie, jaka dzisiaj ze mnie gapa i niezdara. O, jakaś taka ofiara. <laughs> No nie, tylko nie to. Do widzenia, do widzenia. O, nie wiem, jak się dostać do tego sagana ze złotem. No ale któż by się tym przejmował? Na razie rozwalamy mur, żeby przejść na drugą stronę i by moje życie nie było skończone. Pomocy, szerszenie! Damy sobie radę? Ominiemy je? O tak, co tu dzieje się? Naprawdę dużo się tu dzieje. Ała, to bolało, to bolało, patrzcie, mamy taką sprężynę, dzięki której wybijemy się do góry. Nie, jakiego mam dzisiaj pecha, tylko nie to, od nowa, to sytuacja nietypowa. O nie, kochani, proszę was, proszę was, by ta nauka nie poszła w las. Hejże ho, hejże ho, do widzenia żuki, do widzenia żuki. O, mamy kupę nauki, super, widzieliście to? Szybko, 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 tak jest, tak jest. O, już niczym się nie przejmuję, mam nadzieję, że się tutaj nie skuje. O, proszę bardzo, chlas! I już nie ma nas! To mi się podoba, nasz drogi ukochany skrzacie. O, o nie, widzieliście to? Tylko nie to! Kochani, a ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia!